Warto zauważyć, że Nowogród, ten przedwojenny Nowogród, tworzyli Polacy, chrześcijanie, ale również tworzyli Żydzi. Oczywiście z tamtych czasów po wojnie nic nie zostało. Na dobrą sprawę jesteśmy właśnie w tym takim chyba najbardziej istotnym miejscu dla Żydów, bo z chwilą, kiedy powstaje gmina żydowska, obowiązkowo musi też powstać cmentarz, miejsce grzebalne. I właśnie w tym miejscu się spotykamy, bo na dobrą sprawę po nowogrodzkich Żydach zostało głównie to jedno miejsce. Mówi się też o tym, że zostały mury po byłej szkole żydowskiej, jednak tak na dobrą sprawę budynek był odtworzony praktycznie od samych fundamentów. Nowogród był zniszczony w 1939 roku praktycznie doszczętnie. Zostały na dobrą sprawę tylko resztki murów kościoła, więc Nowogród odbudowywany był od zera, no ale trzeba pamiętać o historii i o tym, że właśnie Nowogród był tworzony również przez Żydów.
Nowogrodzka gmina przed wojną około 50% mieszkańców Nowogroda byli Żydzi. I tworzyli to miejsce tak samo jak każdy inni mieszkańcy Nowogroda. No i teraz jesteśmy tutaj, żeby wyrazić cześć ich pamięci. To, co myślę, że najważniejsze, to jest, że oni byli tutaj i tworzyli to miasto na równo z nieżydami. W związku z tym są po prostu część fundamentu tego miasta.
Badania historyczne, które udało nam się przeprowadzić, największym okresem rozwoju społeczności żydowskiej Nowogrodu był wiek XIX, kiedy w ogólnej liczbie mieszkańców Nowogrodu społeczność żydowska stanowiła ponad 50%. I myślę, że razem z Polakami, z sąsiadami, chrześcijanami współtworzyli oni świetność tej miejscowości i jej okolic. I do dnia dzisiejszego żyją potomkowie, którzy rozsiani są po całym świecie, a których przedstawiciel, pan Jeff Miller, jest dzisiaj razem z nami.
Na tej uroczystości, która ma nie tylko upamiętnić społeczność, która żyła razem z Polakami na tej ziemi i współtworzyła dobrobyt tutejszych mieszkańców, ale też upamiętnić ofiary największej tragedii narodu żydowskiego, ofiary zagłady, bo nie wiem, czy wszyscy Państwo wiecie, ale jutro, dokładnie jutro, cały świat żydowski będzie obchodził tak zwany Jom HaShoah, to jest Dzień Pamięci po ofiarach zagłady. I stąd też razem z panem burmistrzem Palką uzgodniliśmy, że dzisiaj odsłonięcie tablicy, która upamiętnia społeczność żydowską Nowogrodu, odbędzie się właśnie dzisiaj, w przededniu tego wydarzenia, które towarzyszy ceremoniom upamiętnienia ofiar zagłady.
I came here in partnership to join with the Polish people to honor the memory of those who perished and lived and contributed as part of the culture. So I consider myself a cultural ambassador, somebody who wants to bring the cultures together to honor the memory of those who contributed and to do whatever we can to celebrate all the contributions that people have made over the centuries to Poland. In 2018, I first came here. I saw the condition of the cemetery. We need to do work to restore the cemetery. This is how I got involved. I wanted to find descendants, to bring descendants of Jews from Poland together to honor the memory of their ancestors. This is why Gwyneth Paltrow, this actress, was involved in this project and contributed money to this effort today of putting up this information signboard, because her ancestor was a rabbi, Peltrovich, Hirsch Peltrovich. So she learned about her ancestry through research that had been done by the Jewish Records of Indexing Poland organization. And they had the records of her ancestor. And so she was able to contribute pictures and other information that is on the signboard today. So this is all part of the ancestry.
אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על אזורי משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר אמן.